Witajcie, z tej strony StaryMarine, my lecimy sobie z Ashes dwa zero sześć trzy, odcinek ósmy, Temple of the Dollar. Dobra. Śmigamy. Duża plansza, takie centrum handlowe. Jak się można domyślać. O, to mnie, to nas, to nas zaskoczyli troszeczkę teraz. E, tutaj do garażu sobie wejdziemy potem. Chociaż chciałbym teraz, ale to jest no niemożliwe. Także lecimy tam, gdzie trzeba. Tu wam zaraz w tej wodzie pokażę śmieszną rzecz. To jest śmieszną, fajną. Dobra. Przełączamy sobie, słuchajcie, na fajną broń i obczajcie, co się <laughs> będzie działo z łuskami. Fajne, nie? Także mnie się to podoba bardzo. Dobra. Wracamy do gry właściwej. Całkiem fajne centrum, nie powiem, że złe. Ładnie zrobione. Tu nie możemy wejść i nie wejdziemy nigdy, ale ładny widok. Ach, troszkę żeśmy zarobili, niestety. No, ciężko. Ale nie będziemy przecież przechodzić tak, żeby było nam najlepiej. Bo jak się coś straci. Ja rozumiem, że czasem można coś przejść lepiej, ale nie, nie będę tego nad-, nadużywał. Dobra. Okej, okej, okej. O kurde, to było śmieszne. A to, a bo to tam walą z tego okienka, widzicie? No jak ja go rozwalę bez celownika tam, to naprawdę będzie dobrze. No tak, marnując tyle naboi, to... Nie no, to jest głupie, słuchajcie, to jest głupie.
No, to było też głupie. Weźmiemy apteczkę chyba. Dobra. Coś otworzyliśmy. Ale musimy jeszcze te dwa skrzydła wyczyścić. Chyba. Chyba że już wyczyściliśmy. No, okej, tu potem. Na razie się upewnimy, że tu jest czysto, żeby... O, właśnie. To się upewniłem właśnie, że jest czysto. Dobra. Otworzone, otworzone. Naboje. I zanim tak... Zanim tam pójdziemy... O kurde. <laughs> No to było... Ej, no co jest? Kurde, on już zszedł? Ja pierdzielę. Dobra, damy mu zejść. No to były niezłe jumpscary. Dobra. Teraz będąc tutaj... Mhm. Teraz będąc tutaj, będę popełniał kolejne błędy. No kurde, naprawdę? Bo oni stąd przyleźli. Mhm. Już nie wiem, słuchajcie, skąd oni przyleźli.
Tu mamy Mankubusa z Dooma, <laughs> który wydaje dźwięki. Mamy fajny plakat, a tu mamy Masterminda, czyli takie easter eggi. Przełączniczek i jeszcze jeden easter egg z Dooma. A to były dźwięki Mankubusa, które teraz trochę mnie... Okej. Tu mamy salę kinową, do której na razie nie pójdziemy. Weźmiemy sobie apteczkę stąd. Panty i jeden sekrecik. Dobra. Okej. Możemy teraz wejść za tą kurtynę. Trochę jak w Duke Nukem trzy D, tylko tam się otwierała na boki. A nie, czekajcie, to ja dobrze idę teraz. O tutaj, dobra. Tu będą takie małe hipki. O kurde. Troszkę mnie przestraszyli. Ale chyba tutaj nie ma nic, jakichś teraz zagrożeń. Dobra. Oj. Kurde. Dobra, <laughs> łykamy to żarcie, bo jeden życia. Dobra, czyli tyle chyba było. Tyle niespodzianek. Okej. Tu byliśmy, tam byliśmy. Bierzemy broń.
Zbroję, chociaż można było ją jeszcze... Przecież ja wiem, że, że to nie są manekiny. Tak, tylko gorzej, że oni przeżyli. Dobra. Tutaj musimy mieć żółty kluczyk. A mamy czerwony. I tu mapka nam pomoże znaleźć to, gdzie był potrzebny czerwony, bo widzicie, drzwi są oznaczone tak jakby. Jak się przyjrzycie, jest na czerwono. Dobra, tylko sobie oddalimy. No to cyk. Tutaj jest spora walka. Myślę, jak ją rozegrać najlepiej dla nas. Pewnie mi to nie wyjdzie. No tak, i to tak dosyć głupio to wyszło nawet. Schylamy się. Troszeczkę zrobimy takiego skradania. O kur... O kurde. Teraz to mnie naprawdę rozwalili. Mało nie zszedłem na zawał. A teraz jest bardzo podobnie, bo ja nie wiem, gdzie oni są.
Świetnie. Tu mamy żółtą kartę, kuchnię i sekrecik. Weźmiemy sobie jedną apteczkę, bo jest ciężko. Zobaczymy, czy nic nie zostawiliśmy, ale nie. Dobra. Widzicie, jak byliśmy w kuchni, to się pootwierały drzwi tu i drzwi tu. I oni stąd jeszcze wyjdą. Jedni tu, drudzy tam. Dobra. Ale dzięki temu chyba wszystko mamy już ogarnięte. Dobra. I mamy żółtą kartę, która była potrzebna... A, dobra. Już sobie przypomniałem gdzie, tylko nie jestem pewny, czy umiem tam dojść z pamięci. No zaraz zobaczymy. Nie tutaj. A, dobra, dobra. To było... I nie tutaj. Myśmy byli chyba w dobrym miejscu. O, tutaj. I tą wodą w dół. O. A już wiem, dobra. O, tutaj. I tu mamy trzy przełączniki, które chyba trzeba otworzyć. Światła, drzwi. Jeszcze muzyczkę możemy włączyć, ale to sobie zrobimy potem. I muzyczka. Oni wyszli stąd. Dobra, lecimy dalej. I stąd. Tutaj jeszcze ktoś wyszedł, widzicie? Większy bosik. Ja bym chciał ich zinfajtować, nie wiem, czy to się uda w ogóle.
Dobra, a gościa spróbujemy ściągnąć z tego. No i poszło, dobra. To akurat wyszło bardzo dobrze. Myślę, dokąd teraz, wiecie? O, otworzyło się tutaj, tu jest taka siłownia. Tu my. Tu mamy nawiązanie do Fallouta. A tu dziwne drzwi i sekret z otworzonym garażem. Dobra. Tylko to, że jest sekret z otworzonym garażem, do którego musimy wrócić. Jeszcze czterech przeciwników zostało, wiecie? To ten garaż to jest na początku, przez tą wodę przejdziemy. Tylko został nam jeszcze jeden sekrecik. I ja wiem, gdzie on jest, tylko nie wiem, w którym miejscu tego centrum on jest. No ale to wykminimy. O, tutaj. I tu dostajemy taką strzelbę obrzyna takiego. Gdzie ten obrzyn jest? Okej. I tu oczywiście możemy sobie tędy wyjść. O, ja się naprawdę zastanawiam, czy, czy można tu było wejść, ale chyba nie. To czy ja lubię tego obrzyna? Chyba nie za bardzo. Wolę to. Oczywiście dzielą amunicję, także ja wolę to używać tego, czego używałem. Czyli jeszcze jeden sekret. Trzech chyba teraz przeciwników, bo rozwaliliśmy tego pieska, tak? Dwóch. Jeden. No i dobra. O, i sekrecik jest tutaj.
Dostajemy miotacz ognia, blaster, master, master, blaster. Jakkolwiek go nie, nie nazwali. I szukamy wyjścia. To wyjście takie jest, kurde, trochę, mm, nie wiem, zakręcone jak dla mnie, wiecie? Wszyscy, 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 wszystkie sekrety też, także to wyjście, to ono jest tak schowane, ale na widoku troszkę. No bo jak też w, w galerii handlowej może być wyjście schowane, ludzie? No przecież to raczej nie w sklepie żadnym jest, tylko na korytarzu musi być, także tak też będziemy szukać. To jest właśnie to, że się chodzi po tych samych miejscach. Jeszcze fanta weźmiemy. Hmm. Czekajcie, a jakbyśmy... No nie, no teraz to się zdenerwuję, jak ja tego nie będę mógł znaleźć kolejne dziesięć minut. Nie tutaj? Nie. O, jest exit, dobra. Było napisane exit. I to będzie tutaj dokładnie. Także... I pstryk światełka, dobra. Następna plansza, Terminus. Dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.